We dreamed of this day.
Wrestlingowa seria SmackDown versus Raw wzorem licznych gier sportowych co roku otrzymuje nową, ulepszoną edycję. Co ciekawe, ten doskonały symulator zapasów praktycznie nie ma konkurencji w swojej kategorii. Jednak jej twórcy nie rezygnują z możliwości dopracowania swojego produktu, a także z okazji zarobienia kolejnych pieniążków. Przed Wami więc najnowsza edycja W W E SmackDown versus Raw z liczbą dwa tysiące dziesięć w tytule. Dla sprostowania wyjaśniamy, że liczba ta oznacza rok i sezon, jaki obejmuje gra, a nie kolejną część, gdyż do tak wielkiej sumy nie doszła ani seria FIFA, ani Final Fantasy razem wzięte. Jak już wspomnieliśmy na początku, seria ta prezentuje naprawdę wysoki poziom wśród wrestlingów i nic nie zapowiada, aby nagle cokolwiek miało się zmienić na gorsze. Mało tego, z roku na rok wiele rzeczy jest poprawianych i doszlifowywanych. Ostatnia edycja była już tak dobra, że aż trudno wyobrazić sobie, co można by jeszcze usprawnić. Jeśli graliście w część z numerem dwa tysiące dziewięć, to tutaj bez trudu się odnajdziecie. Gra jest bardzo podobna do swojej poprzedniczki, ale znalazło się też kilka nowych rzeczy. Mamy dwa nowe tryby: Championship Scramble i Mixed Tag Team Match. W tym drugim mamy możliwość rozegrania pojedynku w duetach mieszanych, czyli zapaśnik i jego diva. Dostępne też są znane i lubiane tryby Royal Rumble, walki w klatce i pojedynków za kulisami, w których możemy okładać przeciwnika wszystkim, co mamy pod ręką. Z innych trybów mamy bardzo fajny i dobrze znany Road to WrestleMania, gdzie wybieramy któregoś ze znanych zapaśników i prowadzimy go po mistrzowski tytuł. Po drodze poznajemy niuanse fabuły, a także obserwujemy wiele zabawnych scen. Kolejnym trybem gry, który dodatkowo został rozbudowany o nowe opcje, to Create Superstar Mode. Jak sama nazwa sugeruje, tworzymy tu własnego wrestlera, a następnie zamiatamy nim konkurencję. Oprócz bardzo bogatego edytora, w którym od podstaw możemy stworzyć naszą postać, mamy też możliwość przypisania mu arsenału ciosów, ubrania go w odpowiednie ciuchy, a także wyreżyserowania jego gestów i wejścia na ring. Jeśli chodzi o ciosy, to doszła możliwość tworzenia finisherów, czyli ciosów wykańczających przy użyciu różnych technik z powietrza. Całkowitą nowością jest możliwość tworzenia i reżyserowania scen fabularnych, na których nasz zawodnik może na przykład udzielać wywiadów lub wdać się w jakąś bójkę. Możliwości jest naprawdę sporo i jesteśmy w stanie stworzyć naprawdę fajną historię. Bardzo ciekawa opcja dla graczy lubiących dłubać się w różnych edytorach. Tyle jeśli chodzi o tryby, opcje i różne kreatory. Jak więc na tym tle wypada sama walka? Walka to najmocniejszy element tej gry, co zresztą nie powinno nikogo dziwić. W końcu twórcy, panowie z Yuke's, znają się na rzeczy, bowiem zajmują się tworzeniem gier wrestlingowych od dłuższego czasu. System przez nich stworzony sprawuje się lepiej niż dobrze, choć widać już na nim pewne archaizmy pojawiające się wraz z upływem czasu. I tak na przykład przydałaby się trochę lepsza detekcja kolizji przy okładaniu przeciwników przedmiotami, a także jakiś lepszy system namierzania rywali, który uciążliwy jest w momencie, gdy na ringu walczy kilku zapaśników. Jednak poza tymi dwoma mankamentami do reszty nie mamy żadnych zastrzeżeń. System ciosów, chwytów i rzutów sprawuje się doskonale.
And they pushed him out. They got him out. Morris has been taken out.
Sterowanie z początku może wydać się skomplikowane, ale po opanowaniu podstaw szybko załapiemy, jak walczyć efektownie i efektywnie. Wygrać pojedynek możemy na kilka sposobów, między innymi poprzez przygniecenie przeciwnika do maty lub wymuszenie poddania się rywala. Aby tego dokonać, musimy nieco zmiękczyć przeciwnika poprzez serię ciosów, łamań i rzutów. Walka jest bardzo emocjonująca, zwłaszcza gdy gramy z drugim graczem i przypomina zmagania wrestlerów, jakie znamy z transmisji telewizyjnych. Zresztą cały ten klimat jest tu obecny, gdyż gra posiada licencję W W E i częściowo E C W. Zawodnicy to znani kozacy, których miłośnicy wrestlingu rozpoznają bez trudu. Nie mogło zabraknąć walczących dziewczyn, w końcu nie ma nic lepszego niż dwie laski w ringu ciągnące się za włosy. Łącznie do wyboru mamy sześćdziesiąt siedem postaci, co jest naprawdę sporą ilością. Oprawa audiowizualna poddana została małemu liftingowi w porównaniu do zeszłorocznej edycji. Zyskały na tym głównie tekstury, które teraz są o wiele bardziej fotorealistyczne. Muzyka to w przeważającej mierze mocno rockowo-metalowe brzmienia, choć znajdzie się też parę słabszych kawałków. W W E SmackDown versus Raw dwa tysiące dziesięć to udana kontynuacja bardzo dobrej gry o wrestlingu. Pomimo braku rewolucyjnych zmian widać, że twórcy stale ulepszają swój produkt, dzięki czemu nie czujemy się nabijani w butelkę. Gra ma wszystko, co mieć powinna, aby zapewnić dobrą zabawę i przytrzymać graczy odpowiednio długo przy konsoli. Jeśli wasz kontakt z wrestlingiem jest sporadyczny, to przy starszych częściach też będziecie się dobrze bawić. Jeśli jednak pasjonujecie się zapasami i macie poprzednie edycje, to na tej na pewno się nie zawiedziecie.
Crap.
What physicality!
Wait a second. What's he doing?
Mark Henry's a huge man, well north of four hundred pounds. Mark Henry can bench press six hundred pounds, deadlift over nine hundred pounds. He's physically as dangerous as any man in the W W E.